Słuchajcie, i kolejne miejsce, Obrzycko. Obrzycko jest kilka kilometrów od Stobnicy. Drogą, nie wiem, stawiam, że to będzie gdzieś 4-5 kilometrów, dokładnie Wam jeszcze podam. Natomiast jest to przystań już raczej tutaj zarządzana przez gminę. Jest to skromna przystań. Już teraz tutaj widzę, zaraz Wam wszystko pokażę. Pomost cumowniczy i całą tutaj, całe otoczenie. Jest to fajna alternatywa dla osób, które nie chciałyby się zatrzymywać w tej prywatnej przystani u Macieja i Agnieszki, gdzie no większym jednostkom może być ciężko, albo w sezonie, kiedy będzie tam kilka jednostek, no nie zatrzymujecie po prostu. Dlatego tutaj jest taka alternatywa, jakby ktoś miał rowery na łódce, no to ewentualnie do tej Stobnicy słynnej mógłby sobie jakoś tam dojechać. Czyli tutaj jeszcze raz pokazujemy Obrzycko. Pokażę Wam zaraz tutaj, co tutaj jest. Takie skromne, ale są takie miejsca, powiedzmy na grilla, tablica, przystań rzeczna, Zielona Góra, gmina Obrzycko. A, właściwie tak, powinienem Wam wyjaśnić. To tak naprawdę jest miejscowość Zielona Góra w gminie Obrzycko. Slip. No, nie do końca to jest przemyślane. Miałem różne motorówki. Skuter to może by tutaj jakoś zwodował. Czy większą motorówkę? No, byłyby problemy. Byłyby problemy. Tutaj tablica, przystań rzeczna w Zielonej Górze. Nie mylić z Zieloną Górą, bo tutaj Zielona Góra piszemy razem. Co tutaj byśmy zmieścili? Ile ma ten pomost? Zaraz Wam mniej więcej zmierzę. Około 16 metrów. Czyli powiedzmy, że dwie jednostki po 10 metrów, troszkę wystające w jedną i w drugą stronę, by tutaj dały radę przycumować. I to wszystko. Powiem, że ta część jakby tej wielkiej pętli od Poznania, poza Czerwonakiem, który jest fajnym miejscem, no jest pozbawiona takich solidnych miejsc do cumowania, jakie na przykład było w Nowym Mieście nad Wartą, czy dalej będziemy obserwować na dalszej części właśnie tej wielkiej pętli. No jest tej skromniej. Natomiast z drugiej strony chciałbym, żeby chociaż takie miejsce było w Pakości, gdzie nie ma Gdzie nie ma żadnego jakby miejsca do cumowania. No może jest jakby tylko przy śluzie. No chyba że władze właśnie, czy ktoś wyszedł z założenia, że jest przy śluzie, chociaż też tam umówmy się, że te miejsca są tam trudne do zacumowania. Jeśli chodzi o prąd, niestety nie ma. Jeśli chodzi o wodę, jest taka pompa. Ona jest czynna, bo widzę, że ktoś puszczał tą wodę. I to wszystko. Puszczę wam na 2 minutki drona. Pokażę wam, jak to wygląda z powietrza. I jedziemy dalej. Jeszcze dwa słowa powiem. Są tutaj kosze na śmieci. Są to i toje, ale myślę, że to wszystko jest też dostępne jakby dla wszystkich. To nie jest tak, że tylko dla motorowodniaków. Zresztą tych pewnie tutaj nie jest dużo. Właścicielem przystani jest gmina Obrzycko. Mogą korzystać jednostki pływające o maksymalnej długości do 15 metrów, maksymalnym zanurzeniu 1,4. 15 metrów? No jedna wtedy by mogła chyba tylko zacumować.